Daje nam wgląd w odległe obszary, które wcześniej były wielką niewiadomą. Teleskop Jamesa Webba. Najpotężniejszy teleskop kosmiczny wszechczasów, instrument o wartości 10 miliardów dolarów, pomoże nam w niedalekiej przyszłości zrozumieć kosmiczne spektakle wokół nas dokładniej niż kiedykolwiek wcześniej. Od badania pierwszych formacji świetlnych wszechświata, przez sondowanie egzoplanet, badanie czarnych dziur, gwiazd i galaktyk, Webb przedstawi nam wszechświat w zupełnie nowym świetle. Chociaż ambitna misja dopiero się zaczyna, zarówno eksperci, jak i zainteresowani laicy mogli już cieszyć się wieloma zapierającymi dech w piersiach obrazami Webba. W dzisiejszym filmie możesz dowiedzieć się, jakie imponujące motywy uchwycił już teleskop kosmiczny i jakie spostrzeżenia zawierają obrazy. Ekscytują Cię przełomowe odkrycia i oszałamiające widowiska w kosmosie? W takim razie pamiętaj, aby zasubskrybować TheSimplySpace i włączyć powiadomienia, aby otrzymywać regularne aktualizacje na te ekscytujące tematy. Dając nam kciuk w górę, motywujesz nas i pokazujesz, że interesuje Cię treść naszych filmów. Pierścienie Neptuna. Kiedy pojawia się słowo kluczowe pierścień planety, natychmiast przychodzą na myśl obrazy słynnego Saturna. Jednakże biorąc pod uwagę tysiące orbit wokół szóstej planety Układu Słonecznego, nie powinniśmy zapominać, że niektóre inne ciała niebieskie również zdobią takie naturalne formacje. Wśród nich jest odległy lodowy olbrzym Neptun, który jako ósmy i najbardziej oddalony przedstawiciel wyznacza granice naszego rodzimego układu planetarnego. Jednak w porównaniu z układem pierścieni Saturna, układ pierścieni Neptuna jest o wiele mniejszy. Większość składu materiału to mikroskopijne cząsteczki pyłu. W szczególności te małe fragmenty wyrzucone przez małe meteoryty na księżycach Neptuna. Po pierwszym odkryciu pierścieni Neptuna w latach 80. początkowo zakładano, że są niekompletne. Założenie to zostało jednak obalone przez bezpośrednie badania sondy Voyager 2. Minęły 3 dekady, zanim pierścienie Neptuna zostały ponownie uchwycone na filmie. Jednak współczesne obrazy Webba nie są porównywalne z obrazami z końca lat 80. Delikatne pierścienie lodowego olbrzyma uchwycone w widmie podczerwonym wydają się ostrzejsze i bardziej szczegółowe niż kiedykolwiek wcześniej. Ale to nie wszystko. Księżyce Najada, Talasa, Despina, Galatea, Larisa, Proteus i Tryton są również wyraźnie widoczne na zdjęciu.
Odkryty w 1846 roku Neptun od dziesięcioleci fascynuje badaczy. Niebiesko połyskujące ciało niebieskie znajduje się średnio prawie 3 miliardy mil od Słońca, a więc 30 razy dalej niż Ziemia. W rzeczywistości nasza potężna gwiazda macierzysta wydaje się tak mała i słaba w tym odległym miejscu, że południe na Neptunie bardziej przypomina słaby zmierzch. Tymczasem fakt, że planeta wita nas charakterystycznym odcieniem błękitu, wynika z istnienia metanu. Wiadomo, że ten związek chemiczny pochłania światło czerwone. Jednak około 1,5% metanu to tylko niewielki składnik ogólnego składu chemicznego. W około 80% Neptun składa się głównie z wodoru uzupełnionego helem i etanem. Jasne smugi i plamy widoczne na zdjęciu Webba to obłoki lodu metanowego. Z kolei cienka jasna linia zdobiąca planetę wzdłuż równika może być widocznym znakiem globalnej cyrkulacji atmosferycznej napędzającej wiatry na lodowym olbrzymie. Gdy atmosfera opada i ogrzewa się na równiku, świeci jaśniej na obrazie w podczerwieni niż otaczające ją chłodniejsze gazy. Fakt, że wspomniany księżyc Neptuna, Tryton, wyraźnie przyćmiewa swój stały punkt planetarny, wynika z jego wysokiego albedo. Jego powierzchnia, pokryta skondensowanym azotem, odbija średnio 70% padającego światła słonecznego. Z temperaturą minus 391 stopni Fahrenheita Tryton jest również najzimniejszym znanym obiektem w Układzie Słonecznym. Niektórzy badacze podejrzewają, że satelita pierwotnie pochodził z pasa Kuipera i został później przechwycony grawitacyjnie. Mgławica Tarantula. W odległości około 163 tysięcy lat świetlnych znajduje się dom kosmicznego pająka. Ta tak zwana mgławica Tarantula, której nazwa naukowa to 30 Doradus, jest ucieleśnieniem uderzająco jasnej mgławicy emisyjnej. Mgławica Tarantula jest nie tylko częścią wielkiego obłoku Magellana, ale także jedną z największych znanych kolebek gwiazd w obrębie lokalnej grupy. I rzeczywiście obrazy Webba dostarczają nam nowego wglądu również w tym przypadku. Oprócz młodych gwiazd możemy tutaj również obserwować odległe galaktyki tła, a także szczegółowo śledzić strukturę i skład gazu i pyłu. Mgławica Tarantula zawiera również najgorętsze i najbardziej masywne znane gwiazdy. Oglądana przez kamerę Webba NIRCam struktura przypomina niemal dom tarantuli, wyłożony niezliczonymi pajęczynami. To, że środek mgławicy prezentuje się jako ziejąca wnęka, spowodowane jest silnym promieniowaniem grupy masywnych młodych gwiazd, które na zdjęciu błyszczą bladoniebiesko. Najgęstsze obrazy ponownie tworzą formacje kolumnowe zawierające akreujące protogwiazdy.
Gdy tylko lśniące jasne ciała niebieskie wyłonią się ze swoich zakurzonych kokonów, one również pomogą ukształtować mgławicę. Spektrograf bliskiej podczerwieni Webba uchwycił właśnie taką młodą gwiazdę. Wcześniej astronomowie podejrzewali, że będzie to nieco starsze ciało niebieskie. Jednak NIRSpec pokazało ekspertom, że gwiazda dopiero zaczyna uwalniać się ze swojego filaru i nadal jest otoczona izolującą warstwą pyłu. Mgławica Tarantula jest również bardzo interesująca dla badaczy, ponieważ jej skład chemiczny przypomina te masywne kolebki gwiazd, które istniały w czasie kosmicznego południa. W tamtym czasie, gdy wszechświat miał zaledwie kilka miliardów lat, narodziny gwiazdy przeżywały prawdziwy boom. Badanie 30 Doradusa powinno pomóc nam lepiej niż kiedykolwiek zrozumieć sekwencję wydarzeń w czasie tego szczytu. Chociaż ludzkość patrzy na gwiazdy od tysięcy lat, świecące obiekty wciąż owiane są tajemnicą. Dzieje się tak głównie dlatego, że teleskopy z przeszłości nie były w stanie zajrzeć za gęste chmury obszarów gwiazdotwórczych. Bezprecedensowe spostrzeżenia, których dostarcza nam Webb, przepiszą historię powstawania gwiazd. Rzut oka na obcy świat. Jak pokrótce wspomniano na wstępie, prace Webba w nadchodzących latach będą obejmowały dogłębne badania egzoplanet. Analiza atmosferyczna tych obcych kosmicznych światów pomoże również odpowiedzieć na jedno z najstarszych pytań w historii ludzkości. Czy jesteśmy sami we wszechświecie? Jak dotąd ekspertom udało się wyśledzić 5120 egzoplanet w 3790 różnych systemach. Jednak te galaktyczne poszukiwania wskazówek nie ujawniły jeszcze planety, która niewątpliwie nadaje się do zamieszkania, nie mówiąc już o istnieniu życia pozaziemskiego. Za niemożliwe uważa się również to, że planeta, którą Webb niedawno zilustrował, jest ojczyzną pozaziemskich form życia. Mowa o gazowym olbrzymie, który składa się z lotnych połączeń chemicznych i w konsekwencji nie posiada twardej powierzchni. A jednak ten planetarny portret stanowi obrazowy dowód niezrównanych możliwości Webba. Pozasłoneczne ciało niebieskie, które nosi oficjalne oznaczenie HIP 65426b, zostało uchwycone na zdjęciu w różnych częściach widma światła podczerwonego. Fakt, że obca planeta nie jest przyćmiona przez swoją gwiazdę centralną, wynika z tzw. koronografu, który blokuje wypromieniowane światło gwiazd, czyniąc egzoplanetę widoczną. Naukowcy, którzy brali udział w obserwacjach w ramach międzynarodowej współpracy, nazywają bezpośrednie zdjęcie egzoplanety przełomowym momentem dla całej astronomii. Ciało niebieskie ma około 6 do 12 razy większą masę niż potężny Jowisz. Dalsze analizy pomogą jeszcze dokładniej zawęzić tę wartość.
Egzoplaneta znajduje się około 100 razy dalej od swojej gwiazdy macierzystej niż Ziemia od Słońca. Mająca od 15 do 20 milionów lat egzoplaneta jest wciąż w swoim kosmicznym stadium początkowym. Krótka klasyfikacja. Nasz ziemski dom powstał już 4,5 miliarda lat temu. Istnienie HIP 65426b zostało ujawnione w 2017 roku, kiedy planeta została wykryta za pomocą instrumentu Sphere na Very Large Telescope Europejskiego Obserwatorium Południowego w Chile. Biorąc pod uwagę moc koronografu Webba, eksperci byli zachwyceni. W przeszłości bardzo trudno było wykonać bezpośrednie zdjęcie egzoplanet, ponieważ gwiazdy są znacznie jaśniejsze niż ich planetarni towarzysze. Sfotografowane ciało niebieskie jest 10 tysięcy razy słabsze w bliskiej podczerwieni niż jego gwiazda macierzysta. Chociaż obraz nie jest pierwszym bezpośrednim obrazem egzoplanety, jest przełomowy dla przyszłej misji badawczej Webba. W ten sposób teleskop kosmiczny będzie nadal dostarczał znacznie więcej zdjęć takich obcych światów w nadchodzących latach. Rozszyfrowanie tych zagadnień z kolei pomoże podnieść nasze zrozumienie ich fizyki, chemii i formacji na zupełnie nowy poziom. I kto wie, być może pewnego dnia użycie teleskopu Jamesa Webba również dostarczy odpowiedzi na pytanie, czy jesteśmy sami we wszechświecie. Teraz twoja kolej. Co sądzisz o ekscytującej misji Webba i oszałamiających zdjęciach, które wykonał już teleskop kosmiczny? Jak zawsze podziel się z nami swoimi przemyśleniami, sugestiami i opiniami na temat dzisiejszego filmu w komentarzach. Chcesz obejrzeć więcej filmów na temat kosmosu? Sprawdź inne produkcje na naszym kanale, do których możesz przejść klikając jeden z obrazów w napisach końcowych. Dzięki za zainteresowanie, uważaj na siebie i do zobaczenia następnym razem.